Witam, tu Macio dwieście sześćdziesiąt osiem. Witam w drugim filmie informacyjnym. To jak jestem trochę chory. <clears throat> E, I tak. Pytaliście mnie o, mm, o dwóch takich, co wyruszyli w świat, czy ruszyli w świat, coś już nie pamiętam. E, kiedy będzie odcinek, bo miał być po feriach. Będzie, będzie niedługo. No, to za niedługo się postaram nagrać. Wiecie z kim? Z Piotrkiem, tak. I jeszcze co mam miałem powiedzieć. Czekajcie, zrobię cięcie, bo zapomniałem, coś miałem wam powiedzieć. Tak, przypomniałem sobie już. Yy, przygody w krainie kwadratów yy, będą, jak wyjdzie Minecraft jeden kropka dwa. Tak, bo wtedy znowu musiał zmieniać świat, bo już yy, świat zwiedzałem i by się wtedy po prostu nie zgen-, nie wygenerowało, wygenerowała, sorry, dżungla, ma być dżungla, tak? jeden, dwa, jak ktoś nie wie, to już wie. Miło. Yy, chciałem zrobić serwer bez hamachi, niestety nie mam tej możliwości, więc potem nie piszcie mi, że e, nie umiesz robić serwerów, robisz na hamachi. Yy, jedyna możliwość tylko to hostowanie serwera. Mm, Zastanowię się jeszcze nad tym i... No i co wam tam jeszcze? Call of Duty też już niedługo będzie, więc czekaj, czekajcie cierpliwie, za niedługo będą odcinki. Dobra, do zobaczenia i siema. Elo. Aha. Jeśli chcecie, mogę zrobić jeszcze nową sieć. Piszcie, czy chcecie, żebym zrobił jakiś serwer jeszcze. Niestety Hamachi, póki co. Jakiś ten creative, czy nie wiem, survival z frakcją, czy tam, nie wiem, hardcore. Nie, hardcore to raczej nie, bo bym musiał być dwadzieścia cztery na siedem, ale dobra. Dobra, to to tyle w tym filmie. Żegnajcie, do zobaczenia, do zobaczenia w let's playach. No to cześć.